Rapsodia Realności. Rozważania biblijne na piątek, 12 marca 2021 roku. Stawki są wysokie. W gorliwości nie ustawając, płomienni duchem Panu służcie. List do Rzymian, 12 rozdział, 11 werset. Z Pisma Świętego jasno wynika, że jesteśmy w ostatnich dniach przed pochwyceniem Kościoła. To nie jest czas, żeby się obijać. Jest wiele, które Pan chce przez was uczynić w krótkim czasie. Nasz werset mówi: w gorliwości nie ustawając, płomienni duchem Panu służcie. Musisz popracować z myślą, że Jego pojawienie się może nastąpić w każdej chwili i stać się w twoim duchu wielką pasją dla Ewangelii, zapewniając jej rozprzestrzenianie się i wpływ na cały świat. Jak mówi nam Pismo Święte, Antychrystowi będzie dane tylko 3,5 roku na wielki ucisk. To będzie okres intensywnych kłopotów, gorszych niż świat kiedykolwiek doświadczył i kiedykolwiek doświadczy. Ewangelia Mateusza 24:21. I będzie obejmował cały świat. Jezus powiedział: a jeśli by dni te nie były skrócone, żadne ciało nie ocalałoby. Ewangelia Mateusza 24:22. Wyobraź sobie, jaki rodzaj zła i zniszczenia będzie dokonywany przez Antychrysta tylko przez 3,5 roku, co gwarantuje boskie skrócenie. To nam też coś mówi. Możemy zrobić wiele dobrego w krótkim czasie. Możemy wstrząsnąć tym światem. Zaczyna się od zwrócenia większej uwagi na modlitwę, zwłaszcza modląc się o wpływ Ewangelii na świat w tych ostatnich dniach. To jest bardzo ważne. Stawki są bardzo wysokie. Nie chodzi tylko o ciebie. Dotyczy przyszłości naszego świata. Przed pochwyceniem musimy zdominować ten świat jak nigdy dotąd. Jezus nie planuje wyrwać nas z tego świata, jakbyśmy byli ofiarami. Pamiętajcie, że Jezus już zwyciężył świat. Przybywa po zwycięski Kościół, triumfujący Kościół. Chwała Bogu. Wyznanie. Bardzo proszę powtarzać za mną. Ewangelia Chrystusa płonie w moim sercu.
jak ogień zamknięty w moich kościach. Dziękuję Ci, drogi Ojcze, za zaszczyt bycia stróżem tego zmieniającego życie przesłania. Przesłania mocy, dzięki której ratujesz, leczysz, chronisz, wyzwalasz, zachowujesz i prosperujesz. Zostałem obdarzony zdolnością i łaską, aby doprowadzić wielu do Chrystusa, odkrywając przed nimi tajemnice Królestwa w imieniu Jezusa. Amen. Zapraszamy wszystkich do czytania Rapsodii Realności. Zapraszamy też na kanał na YouTubie, na fanpage na Facebooku oraz na stronę internetową ambasadachrystusa.org. Dziękuję.